Odkrycie, które sprawiło, że moje posiłki na redukcji są dużo bardziej sycące, to zagęszczanie ich kilkoma magicznymi składnikami. Ostatniego prawdopodobnie nie znasz. Psyllium husk, czyli łupiny babki jajowatej. W stu gramach znajduje się tylko trzy do ośmiu gramów węglowodanów przyswajalnych. Cała reszta to błonnik. Dodaj jedną łyżeczkę do szejka, omleta, owsianki, a nawet do zupy. Zobaczysz, o ile dłużej będzie Cię trzymać taki posiłek. Mąka kokosowa. Co prawda nie jest to niskokaloryczny produkt, ale wystarcza dziesięć do piętnastu gramów, by zagęścić Twoją zupę, gulasz czy dyniowego omleta. Skrobia ziemniaczana, kukurydziana bądź zwykły budyń bez cukru. Rozrób dziesięć gram w odrobinie wody lub mleka i dodaj pod koniec gotowania do owsianki. Przepis na taką budyniową owsiankę oczywiście znajdziesz w moim przewodniku żywieniowym. Zobaczysz, o ile więcej płynu możesz dodać przy zachowaniu super gęstej i kremowej konsystencji. Białka wegańskie, na przykład sojowe. Niektórym może nie odpowiadać ich smak, choć ja osobiście uwielbiam, a szczególnie za to, że mogą wchłonąć tak dużo wody, wciąż zachowując gęstość. Białko kazeinowe, również dużo gęstsze niż białka serwatkowe. Bardzo długo się trawi, a więc zapewnia sytość na długo. I tego pewnie nie znałaś. Guma ksantanowa lub guma guar to dwa dobrze przebadane dodatki do żywności obecne w puddingach czy lodach. Spróbuj dodać tylko pół łyżeczki do domowych lodów albo szejka, napowietrz dobrze blenderem i zobaczysz, jaką otrzymasz konsystencję. Pomocne? Jeśli tak, to zaobserwuj, zapisz, skomentuj, żeby chciało mi się tworzyć kolejne części.